Hej, długo zwlekałem z nagraniem tego materiału, ale moja żona ma teraz drugie zmiany, więc stwierdziłem, że lepszej okazji nie będzie do tego, żeby przynieść ten stary, duży telewizor kineskopowy lub fachowo mówiąc telewizor C R T do mieszkania. W końcu nie będzie krzyczeć, bo nie będzie widziała go w ogóle. No i magnetowid też kupiłem razem jakby w jednym zestawie z tym telewizorem, co widać, bo oba sprzęty są z tej samej marki. Do tego mam tutaj Playa jeden, też go oczywiście podłączę na próbę do tego telewizora. Jak już przytargałem ten ciężki telewizor do domu, no to grzech byłoby nie spróbować. Do tego na targu staroci w moim miasteczku kupiłem na kasetach V H S całą oryginalną trylogię Gwiezdnych Wojen. Pan mówił, że jest z lektorem chyba, albo z napisami, już nie pamiętam. No a że niedawno było święto Gwiezdnych Wojen, May the fourth, więc, więc sprawdzimy sobie. A do tego mam jeszcze trylogię, właściwie nie trylogię, całą sagę, cztery części e, filmów Alien, Obcy, e, też na kasetach V H S. Te nawet nie wiem, czy są z, po polsku w ogóle, więc też to przetestuję, bo kupiłem te kasety, no i nie było nawet takich sprawdzić, więc zobaczymy, czy to wszystko w ogóle działa, bo tego też w sumie nie testowałem, także trzymajcie kciuki. Ja jestem Michał, to jest kanał RetroFuturyzm, zapraszam do oglądania. Dobra, wszystko w miarę wyodkurzałem. Teraz zostało mi to podłączyć do prądu. Tu sobie przygotowałem listewkę zasilającą. Muszę przyznać, że fajnie w tym magnetowidzie Samsunga, bo telewizor, tak jak mówię tutaj, magnetowid jest sam, marki Samsung. Chyba z jednego zestawu ktoś to musiał kupić razem, bo kupowałem to wszystko od pana, zapłaciłem za, za, to, za obie te rzeczy siedemdziesiąt złotych już w zestawie. No, nawet nie negocjowałem, no bo stwierdziłem, że taka cena, że starszy pan, tutaj nie będę na nim zdzierał kasy. No, wszystko mi się wydaje, że w takim stanie, mm, mam nadzieję, że sprawnym. Nie jest nigdzie tak poniszczone wizualnie. No i tak jak zacząłem o tym kablu, fajnie rozwiązana opcja z y, trzymaniem tego kabla, żeby nam się nie plątał. Takie dosyć nowoczesne rozwiązanie jak w nowych telewizorach. Taka niby prosta ala trytytka, ale jak na to, że pewnie był produkowany w latach osiemdziesiątych albo dziewięćdziesiątych, nie, no raczej osiemdziesiątych, tak wygląda na, na dość stary, więc, yy, więc zobaczmy. Podłączamy wtyczkę od magnetowidu i wtyczkę od telewizora. P S jeden na razie odstawiłem na bok, do niego przejdziemy później. Dobra, wydało to taki charakterystyczny dźwięk, więc prawdopodobnie zasilanie tam działa. Do, osobno do tego musiałem kupić kabel To chyba się złącze euro, pamiętam, że nazywało tak potocznie, nie wiem jak to się profesjonalnie mówi, SCART, czy coś takiego, wybaczcie mi, bo e, jakby w latach dziewięćdziesiątych ja się nie wychowywałem, dopiero miałem pierwsze styczności z PlayStation dwa, z takich retro sprzętów, e, więc mogę mylić to nazewnictwo, e, ale w każdym razie taki kabelek z, z dużym tym złączem po obu stronach, e, żeby podłączyć magnetowid do telewizora. Dajcie mi chwilę. Przy podłączeniu kabli z tyłu widziałem, że są naklejki takie a la plomby z informacjami, że sprzęt był kupiony w Bydgoszczy. I wiecie co, telewizor odpalę, najpierw włączę w ogóle, zobaczymy, czy ten dźwięk charakterystyczny. O tak, to jest ten dźwięk, który pamiętam na telewizorze mojej babci, jak, jak do niej przyjeżdżałem i, i miała taki stary telewizor. No, jest ten taki charakterystyczny szum, ten szaro-czarny, więc telewizor wygląda na to, że działa, tylko na razie nie ma źródła. Martwię się bardziej o ten magnetowid, bo on jakby kontrolki się na nim świecą, ale po przyciśnięciu przycisku power on w ogóle nie reaguje. A tutaj pod tą klapką, pewnie na kasety, no to tam nie wygląda to dobrze. Jakieś takie wystające są druciki, coś takie to wygląda, jakby było lekko uszkodzone, ale nie ukrywam, tutaj nie będę świrował, nie znam się na tym. Także chyba pozostaje mi włożyć do niego płytę i zobaczyć, czy to ruszy. Trzymajcie kciuki. E, płytę, tak, wybaczcie, e, przyzwyczajenie. Już człowiek się myli, zapomina, że to są kasety. Jako że, tak jak mówiłem, było niedawno święto Gwiezdnych Wojen, jak to w maju, e, to z pierwszą część Gwiezdnych Wojen właśnie na kasecie włożymy. To jest ciekawostek o tych Gwiezdnych Wojnach, że tutaj nie ma napisane na kasecie, że to jest część czwarta Nowa Nadzieja, tylko jest po prostu napisane Gwiezdne Wojny, bo tak początkowo to się nazywało, dopiero później, kiedy wychodziła piąta część, czyli druga w jakby chronologii wydawania, to nazwali Imperium Kontratakuje, a to ochrzcili jako część czwartą. Dobrze chyba, nie wiem czy dobrze to pamiętam, bo tam ogólnie z tym nazewnictwem tych części było trochę zagmatwane. No dobra, testujemy, wkładam kasetę. Z tego co wiem, to niebieską stroną do środka. Zobaczmy. O, coś tam się pokazuje nam na tym tutaj czytniku. Jakiś tam dźwięk wydaje, więc chyba mieli tą kasetę. Nie dostałem też pilota do tego telewizora, więc w sumie e, wszystko muszę zmieniać tutaj na tych klawiszach e, funkcyjnych, przyciskach właściwie. E, ale chyba to wejście A V tak zwane to będzie to z tą ikonką, tylko coś on nie chce tego puścić. Jakby wyczytał tą płytę i nic więcej nie chce zrobić, jakby nie reaguje, więc Albo ja coś tutaj namieszałem, albo mm, jest ten magnetowid uszkodzony. Hej, wracam do Was ze smutnymi wieściami, w sumie głównie dla mnie smutnymi, bo magnetowid, tak jak przypuszczałem, okazał się uszkodzony. No, potestowałem, powalczyłem jeszcze z nim jakąś godzinę, dlatego taka dłuższa przerwa, ale niestety nic z niego się nie udało wyciągnąć, a nawet jeszcze gorzej, bo uszkodził mi kasetę z Gwiezdnych Wojen. Na szczęście nie zerwał całkiem taśmy, ale ją tak naciągnął, pomarszczył, pogniótł. Zaraz Wam to zresztą pokażę w przebitkach, więc pewnie jakieś kilka sekund filmu będą e, pewnie nieostre, takie rozmazane, zaszumione, podejrzewam, o ile w ogóle je odczyta e, magnetowid, także no niestety bardzo mi przykro, Wam dzisiaj tego nie pokażę, e, ale nie odpuszczam całkiem tematu magnetowidu. W przyszłości on na pewno się pojawi na moim kanale, tylko e, już mam załatwiony, mm, moja babcia ma w domu magnetowid, który jest pewna, że jest sprawny. Pożyczę go od niej i w przyszłości nagram o nim inny film, ale dzisiaj, żeby Was nie zostawiać z niczym, to tak jak już wspomniałem, będzie PlayStation jeden. Załatwiłem sobie tutaj pada, czy też kontroler tego z gałeczkami, bo jak wiecie, to pady do Play jeden były na początku bez gałeczek, bez tych analogów, tylko samymi przyciskami z tym dzisiaj znanym D-padem. No i tu jest mój egzemplarz Playa jeden, który mam pewność, że jest na pewno sprawny, bo już kiedyś na nim grałem, więc przechodzimy do rzeczy. Przy P S jeden nie powiem Wam tutaj, że kierowałem się jakąś nostalgią, że ja to pamiętam, jak kiedyś to się grało, jak kiedyś to gry były, teraz to nie ma. No nie jestem w stanie czegoś takiego powiedzieć, bo bym po prostu skłamał, bo jak PlayStation jeden debiutował w Polsce, to mnie jeszcze na świecie nie było, a dwa lata później, jak się urodziłem, to mając pada do Playa jeden wyglądałem mniej więcej tak. Zobaczcie tutaj na załączonym zdjęciu, <laughs> które zrobili mi rodzice z padem do Playa jeden. Więc no nie będę Was tu ściemniał, że ja to pamiętam, jak na Play jeden się grało, bo moją pierwszą taką konsolą, którą miałem na własność, był PlayStation dwa i to z nią mam największe wspomnienia. Ale Play jeden odkupiłem po wielu latach i e, mam nadzieję, że, że spodoba Wam się kilka słów e, ode mnie o tej konsolce. Zapraszam do oglądania. Tutaj przygotowałem dla Was kilka gier, które na pewno sobie przetestujemy. Jeszcze Wam wszystkich nie zdradzam. E, oczywiście mam w kolekcji dużo więcej gier, ale nie chciałem wszystkich Wam pokazywać w tym filmie, no bo też nie chciałem, żeby on trwał z godzinę, <laughs> wiecie o co chodzi. Zaczniemy od podłączenia kontrolera. E, karty pamięci celowo nie podłączam, bo nie mam zamiaru tu robić dzisiaj save'ów, tylko chciałem Wam e, pokazać po prostu, jak to działa. E, ten klasyczny przycisk tu u góry naciskamy. E, no i co powiecie, na pierwszy rzut włączymy sobie grę Colin McRae Rally i to niestety nie jest ta kultowa dwójka dwa kropka zero, którą pewnie wszyscy znacie, bo to była popularna gra na Play jeden, P C-ty, ja znam ją z P C-ta bardziej. Mam niestety jedynkę, dwójki nie mam w kolekcji, ale myślę, że jedynka też może wyglądać ciekawie, także zapraszam do zobaczenia gameplayu. Ach, te fajne wydania gier, takie małe pudełeczko, w środku jest książeczka znana też jako manual yy, i mamy oczywiście czarną płytę, tu mam tą wersję Platinum niestety, czyli tą yy, bez nadruku na płycie, tylko z samym napisem z tytułem gry. Wkładamy grę tutaj do góry Pewnie każdy zna Playa jeden, czy też Play, PlayStation jeden lub P S X-a tak zwanego. Zamykamy, włączamy, włączamy telewizor, który już wiemy, że działa, bo wczoraj go odpaliłem. E, także o, włącza nam się. E, o, jak widzicie, e, działa nam sama konsolka, działa nam telewizor. Zabiorę kabelek, żebyście coś widzieli. Jest logo Codemasters, więc wiemy, że Colin McRae się włącza. E, zrobię szybkie cięcie i już Wam pokażę sam gameplay. Wybrałem sobie przejazd na Monte Carlo. Widzę, że śnieżna mi się wylosowała mapka, czyli trudna, znaczy trasa. E, wybrałem oczywiście Subaru Imprezę, tą z lat tam dziewięćdziesiątych, chyba dziewięćdziesiąty ósmy one były jakoś produkowane. Jedno z moich takich bardziej ulubionych samochodów rajdowych. No, powiem Wam, że jak ostatnimi czasy odpaliłem sobie tą grę na emulatorze, tak wiem, nie bijcie, na emulatorze, to wyglądała bardzo brzydko. E, no bo to wiecie, odpalałem na nowoczesnym ekranie, chyba z tego co pamiętam mojego iMac'a, czyli rozciągnięte na dwadzieścia cztery cale. Taka pikselowata gierka i wyglądało to tam bardzo źle, a tu powiem Wam, że wygląda to, pomijając moje skillsy w prowadzeniu samochodu, e, to wygląda to naprawdę nieźle. To jest już ta taka nowsza gierka, można powiedzieć, bo można sterować do wyboru albo analogiem, e, albo przyciskami. Wybieramy sobie tutaj pod tym przyciskiem z kontrolką. Przed chwilą jechałem przyciskami, jak tradycyjnie na P S jeden, bo kiedyś wiadomo tych padów z analogiem nie było. Ale teraz przełączyłem się na analog, no i o wiele lepiej się prowadzi. Gra jest, mimo tej śnieżnej trasy, zdecydowanie łatwiejsza niż te dzisiejsze te auta, znaczy auta, gry z serii Dirt Rally, bo to jest jakby kontynuacja bezpośrednia tych Colinów McRae. Kolejną grą po Colinie bezpośrednio odpalimy sobie, jako że niedawno była mm, premiera, znaczy premiera, był trailer G, gry G T A sześć, Grand Theft Auto sześć, to odpalimy sobie pierwszą część dla kontrastu, zobaczymy, od czego to się zaczęło. I to jest pierwsze Grand Theft Auto, które wyszło na P C-ty i na właśnie PlayStation jeden. I zobaczmy, ja tu mam taką wersję też Platinum niestety. Zobaczmy, jak to nam się odpali, jak to będzie wyglądać. O, tu gdzieś trzeba wcisnąć przycisk reset i nam się to odpala. Mam też e, oczywiście G T A dwa, do którego mam dużo lepsze wspomnienia, bo w G T A dwa dużo więcej grałem, dużo bardziej mi się podobało. W jedynkę to tak tylko chwilę, nigdy jej nie ukończyłem, a dwójkę nawet ukończyłem. E, co prawda nikomu nie mówcie, ale na emulatorze, bo na P C wtedy jak byłem łebkiem, to nie dałem rady, bo była za trudna. Zresztą wiecie, jak to w tych starych grach, nawet żeby zapisać to było ciężko, e, bo żeby zapisać grę w G T A dwa, trzeba było mieć odpowiednią, pamiętam, ilość pieniędzy, znaleźć w ogóle miejsce zapisu, bo nie mieliśmy mapy. Także no nie było najprościej, ale z takich e, No bo wiadomo, teraz mamy to takie właśnie quality of life, to się nazywa, te usprawnienia rozgrywki typu e, płynniejsza rozgrywka, tam szybsze czasy wczytywania, właściwie bezproblemowe save'y. E, ale to, co mi się podoba, to jest to, że jak miał na nowoczesnej konsoli, na przykład na Play pięć, sprawdzić dla Was pięć gier na jednym filmiku, to trwałoby to chyba z pięć godzin, zanim to wszystko poinstalował, pościągnął aktualizację. A tu sobie wkładam płytkę, e, klikam tylko nowa gra i zobaczcie, już jakby między włożeniem płyty do konsoli a wejściem do samej rozgrywki to jest zaledwie, nie wiem, parę minut, tyle co czas wczytywania, bo gra nam się wczytuje jakby od zera z samej płyty, tu w środku nie ma dysku, na który się gra instaluje, tylko wszystko nam się instaluje z płyty, dlatego bardzo ważne, żeby sama płyta nigdy nie była mocno porysowana, bo wtedy nam się będzie dłużej gra wczytywała, a w skrajnych wypadkach w ogóle nam się nie może, może nie wczytać. Ja miałem sytuację, że przed gra mi się też czasami wczytywała normalnie, ale podczas grania jakby, oj, ściszę troszkę, jakby podczas samej rozgrywki e, wtedy potrafiła nam się e, wywalić. No i e, <laughs> to w ogóle takie dziwne sterowanie, no bo tutaj jeszcze nie była e, obsługa tej właśnie gałki analogowej, e, bo to były te pierwsze gierki e, na Playa, które obsługiwały tylko te przyciski te na tak zwanym dzisiaj D-padzie. E, dodajemy gazu X-em, e, o, w ogóle kwadratem wchodzimy do auta, myślałem, że trójkątem, e, i, i skręcamy D-padem. No jest to bardzo archaiczne, widzicie, jest kamera jakby z góry. Mam nadzieję, że to w ogóle na nagraniu wszystko dobrze widać. O, znowu wszedłem przez przypadek z auta, bo, e, bo nie wiem, czy nie są takie paski, jak to na kineskopowych telewizorach podczas nagrywania, przez te właśnie problemy z odświeżaniem. Tu nawet nie było, o, były ślady opon na asfalcie. <laughs> Zobaczcie, jak mało w ogóle przechodniów. Ja pamiętam, że G T A dwa było dużo jakby lepiej, e, dużo było lepsze, ale Rockstar jak wydawał pierwszą część, a wtedy jeszcze chyba to się nie nazywało Rockstar Games, tylko Rockstar North albo po prostu pod przydomkiem Take Two. E, oj, właśnie już widać, jak kiepsko też jeżdżę, bo siedzę tak bokiem do telewizora, ale mam nadzieję, że Wam to zobrazowałem, jak to e, kiedyś G T A pierwsze wyglądało w kontraście do tego, jaki widzieliście pewnie już wszyscy trailer G T A sześć, jak będzie doskonale wyglądać. Swoją drogą bardzo czekam, dajcie znać, czy Wy też czekacie, ale mniejsza o G T A, idziemy do następnej gry. Jak już jesteśmy przy popularnych seriach gier, jak Grand Theft Auto, to co powiecie na FIFA? Tylko nie obecną FIFA dwa tysiące dwadzieścia pięć, F C dwadzieścia pięć teraz jest chyba obecnie, bo już oczywiście nie mamy FIFA od dwa tysiące dwudziestego, od dwa, od dwadzieścia cztery chyba było już F C. Co powiecie na FIFA dwa tysiące? E, otóż, wiadomo, to też nie jest pierwsza FIFA, bo ja wiem, że są starsze FIFA, ale taką akurat mam dwa tysiące FIFA. Zobaczmy, jak ona się bardzo zestarzała. Ale widzę, mamy Dolby Surround. Ciekawe, jakie to jest Dolby Surround z mojego tutaj kina domowego, z tego telewizora. O, jest, E A Sports, it's in a game, jak to e, na początku każdej FIFA. Jakaś tam muzyczka w tle sobie leci w ogóle.
Oj, coś mi kontroler przestał jakby działać. A nie, działa chyba, bo naciskam friendly. Coś tam się dzieje, tylko ze strasznym opóźnieniem. Jakiś... Zobaczymy, czy jest Polska. Bo w ogóle z tego, co widzę, to... A nie, poczekajcie, bo to normalnie wybieramy sobie państwo, tak jak w dzisiejszych, i możemy wybrać drużynę. Ale i tak Polski nie widziałem, więc wezmę sobie Hiszpanię, czyli hiszpańskie kluby powinny być, ale... O jest, Spain. Bo oczywiście gra jest po angielsku i mamy F C Barcelonę, e, mój ulubiony klub. E, I przejdźmy sobie na Barcelona. O, mamy tutaj wytłumaczone sterowanie. Ale Move Player mamy jakby, widzicie, tu jest jeszcze ten stary kontroler, ten bez gałek analogowych, więc podejrzewam, że analogiem nie będę mógł sterować jak w dzisiejszej FIFA. Sterowanie z tego co widzę jest takie same jak w obecnej FIFA, znaczy sprint jest pod trójkątem jakoś dziwnie, chyba nie mamy jeszcze wysunięcia, bo to wiadomo, wszystko było stopniowo, ojej jak to wygląda. <laughs> O, patrzcie jak ci zawodnicy są rozpiksel-, rozpikselizowani, a to i tak jest telewizor C R T, uwierzcie, że na dużym telewizorze wyglądałoby to o wiele, wiele gorzej. O, ale jest w ogóle tak jakby przybliżona. Ej, nie, mogę sterować analogiem, patrzcie, jest ok. Tylko nie wiem, o, wślizg się robi tak jak się robi obecnie. Patrzcie, jaki wślizg zrobiłem elegancko, podanie, ale to tak jest... Przez to, że jest tak blisko kamera, to aż się dziwnie gra, ale może coś uda mi się strzelić. Niestety bramkarz tutaj elegancko broni. FIFA mamy przetestowaną, jak widzieliście działa doskonale, bardzo szybko się wczytała, bardzo się fajnie w sumie grało. FIFA się nie zestarzała najgorzej. Ale macie może nostalgię do takiej gry jak Hercules Action Game. Ciężko mi już tutaj do końca tytuł, bo mam w wersji niestety niemieckiej, która ma podtytuł Hercule, Disney Hercules Action Spiel, więc to będzie chyba właśnie Hercules Action Play na angielski. W polskiej wersji chyba nie wychodziła ta gra. A angielska była ciężko dostępna, a że to była moja taka gierka dzieciństwa, tylko że tak jak wspominam, też grałem w nią na P C za dzieciaka, to, to niestety dorwałem ją w niemieckiej edycji, wstyd się trochę przyznać, no ale lepsza taka niż żadna. Wiecie, co jest zabawne, że przed chwilą jak odpalałem G T A, to pochwaliłem, jak to dobre są te dzisiejsze, znaczy stare konsole względem dzisiejszych, bo odpalałem się od strzała, nie musimy nic instalować. I strollowała mnie trochę ta konsola, bo płyta z tym Herkulesem wcale nie jest jakaś porysowana. Powiedziałem, że nawet jest w ładnym stanie, a nie mogłem jej odpalić, bo miałem taki problem, że nie wiem, jakby ładowała się do połowy i się rozłączała, więc musiałem klikać ten przycisk magiczny reset chyba z cztery czy pięć razy i dopiero teraz się odpaliła, więc mamy ładowanie.
Jak widzicie, jest wszystko po niemiecku, bo tak jak już wspomniałem, mam wersję niemiecką niestety. No ubolewam, jak trafi mi się kiedyś angielska, nie za jakąś kosmiczną kwotę, bo ludzie sobie za angielskie edycje wołają nawet po, uwaga, dwieście trzysta złotych za tak starą gierkę. Znaczy, no wiesz, nie, nie to, że to jest jakiś wielki szok, bo retro gry są oczywiście drogie, ale, mm, ale to nie jest jakaś kolekcjonerska gra, albo nie wiem, czemu ona jest akurat tak droga. E, dla porównania G T A można za stówkę spokojnie złapać. Nie wiem, czy macie jakikolwiek sentyment do tej gry, dajcie mi znać w komentarzach proszę, bo ja to mm, uwielbiałem tą grę, jakby e, bardzo dużo się w nią zagrywałem. Tato mi ją gdzieś skądś załatwił kiedyś. Oczywiście kieruję się tutaj głównie nostalgią, ale e, gra sama w sobie też naprawdę trzyma poziom. Uważam, że jest, że jest niezła, ale jest też bardzo, bardzo trudna. A, i tutaj muszę pochwalić, bo jest ciekawy y, pomysł na save'y, bo nawet jak nie mieliśmy tej karty e, memory card, która też nie jest taką oczywistością, bo nie każdy ją miał, nie zawsze była tania do zakupu, nie wszędzie dostępna, zwłaszcza w Polsce, więc tutaj twórcy tej gry Disney stworzyli taki fajny system zapisu, że po każdym levelu, który przeszliśmy, dostawaliśmy kod taki jednorazowy, znaczy no jednorazowy, po prostu kody takie, wiecie, jak cheaty, które jak odpaliliśmy później grę, to na początku w menu wystarczyło wpisać ten kod i zaczynaliśmy od tej planszy, którą ostatnio przeszliśmy. No, bardzo innowacyjny pomysł na rozwiązanie takiego błahego problemu. E, bardzo nieoczywisty. E, wiadomo, no, obecnie w internecie można dostać kod od ostatniej planszy i można przejść grę od razu za pomocą tego kodu, ale tu bardziej chodziło o to, że po prostu przeszliśmy jakąś jedną planszę, nie mieliśmy jak zapisać, więc pod koniec dostawaliśmy kod, e, który wpisywaliśmy sobie na drugi dzień i zaczynaliśmy od drugiej planszy. No, świetne rozwiązanie, e, bardzo pomysłowe, tutaj naprawdę duży plus dla twórców e, gier w latach dziewięćdziesiątych. Ostatnią gierką, jaką sobie dzisiaj przetestuję, jako że jestem fanem serii, to odpalimy sobie Resident Evil i to pierwszą część, jaka wyszła właśnie na P S jeden. Z tego co wiem, to chyba wyszła też na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Trzymam kciuki, że się odpali tym razem, za pierwszym razem bez jakichś problemów. Mam angielską wersję językową w fajnym pudełku, tym nie Platinum, tylko tym premierowym, więc całkiem sporo warta też taka edycja, bo myślę, że też ponad dwie stówki gdzieś tam na kolekcjonerskich grupkach, więc jestem szczęśliwym posiadaczem. Mamy tego Residenta odpalonego. Pierwszą część tutaj mamy napisane, że jest z dziewięćdziesiątego szóstego roku, czyli właściwie roku premiery PlayStation na polskim rynku. Odpalamy sobie nową grę. Co ciekawe, ten pierwszy Resident to jest jedyny Resident, który nie dostał remake'u na obecne konsole. W sensie dostał remaster, zanim mnie poprawicie w komentarzu, dostał na GameCube'a, później na P S cztery, ja nawet mam na półce takie wydanie właśnie odświeżone tego pierwszego Re-, Residenta, ale to są tylko remastery, a ten takie pełnoprawne remake, jak mamy obecnie dwójkę, trójkę i czwórkę, no to jedynka nie wiem dlaczego nie dostała w sumie.
Bo na przykład dwójka, ten remake jest świetna. Dwa albo trzy razy ją przechodziłem, Claire i, i oczywiście Leonem. No a tutaj mamy jedynkę, czyli od czego się wszystko zaczęło. Też nieprzypadkowo wybrałem akurat PlayStation jeden do podłączenia do, do starego telewizora C R T, bo Playa dwa, jak już widzieliście na moim kanale, można podłączyć za pomocą przejściówki tej H D M I, e, znaczy P S dwa to H D M I, ta przejściówka, którą już widzieliście i bez problemu podłączamy do współczesnych telewizorów, a P S jeden nie da się podłączyć taką przejściówką, więc jedyne wyjście, żeby pograć na Play jeden, to albo emulator, co nie popieram do końca, albo właśnie telewizor C R T, czy też potocznie nazywany kineskopowym. No i zobaczcie, że gra działa. Tutaj jest taka cutscenka początkowa, nie da się tego niestety przewinąć w żaden możliwy sposób. Co ciekawe, te Residenty pierwszy i chyba drugi z Play jeden, trzeci chyba też, z tego co pamiętam, to miały tak, że, że jakby jest stateczne jedno ujęcie na rzut gry, izometryczne tak zwane, i możemy się poruszyć po prostu postacią na tej jednej nieruchomej kamerze. Jak przechodzimy za ścianę, to się kamera zmienia. Takie dziwne podejście, w sensie, no wiadomo, wtedy nie mieliśmy jeszcze tak rozwiniętej grafiki trzy D, żeby sobie pozwolić na, na lepsze, na lepsze rozwiązanie. E, o, widzicie, jestem właśnie teraz... Sterowanie jest dosyć dziwne, ale gra jak najbardziej kultowa. Widzicie, wyszliście za ścianę, jak teraz się cofam, to się zmienia kamera, nie zmienia się perspektywa. Idziemy dalej tutaj wokół stołu i jak dojdę do końca, to powinna nam się znowu... O, widzieliście, zmienia kamera. No, horror, e, survival horror, od tego się w sumie zaczął ten gatunek e, na Playa, mm, także jak najbardziej. Jeszcze oczywiście mieliśmy e, alternatywę do Residenta, e, inny survival, bardzo popularny survival horror, horror, czyli e, Silent Hill. No niestety Silent Hilla nie mam, bo ceny na Playa jeden i Silent Hilla obecnie są jakieś absurdalnie wysokie, trzy cztery stówki to taki norma, także no niestety wybaczcie, wam tego nie pokażę. Mam jeszcze na półce Tomb Raider, ale już też nie chciałem odpalać, bo, bo po prostu za dużo tych gier, a jeszcze inny kiedyś materiał planuję nagrać o PlayStation jeden. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten telewizor C R T. Na pewno jeszcze go kiedyś wykorzystam w innym materiale, bo mam sporo retro konsol, które będę do niego pewnie podłączał, będziecie go częściej widywać na moim kanale. A przede wszystkim ten nieszczęsny magnetowid, który mi się dzisiaj nie udało nagrać. Na pewno o nim zrobię osobny materiał, tylko o nim. Jak, tak jak już mówiłem, pożyczę od babci ten, który jest sprawny, na pewno już nie zeżre mojej kasety, bo e, tak jak tu widzieliście na przebitkach, e, moja kaseta z Gwiezdnych Wojen niestety ucierpiała, z czego bardzo mi smutno, no ale już co zrobię, e, no teraz to już, już musztarda po obiedzie.
Ale i tak jestem zadowolony jakby z całości. Tak jak już mówiłem, ten magnetowid nie jest mi w sumie już teraz potrzebny, więc prawdopodobnie mogę go oddać za darmo. Nie wiem, czy będę go wyrzucał na śmietnik, raczej go nie będę naprawiał, bo się na tym nie znam. Jakby ktoś z Was był zainteresowany, to mogę go oddać. Jakby ktoś był zainteresowany, mogę go oddać całkowicie za darmo. Dajcie znać, czy ktoś by chciał, żebym go dziś wysłał. Nawet mogę o, o ten, opłacić koszty wysyłki. Może jakiś entuzjasta będzie bardziej zainteresowany sobie go naprawić. No ja go już, tak jak mówię, nie jest mi on całkowicie potrzebny. Także jeśli jesteście, jeśli Wam się film podobał, zostawcie proszę łapkę w górę. To jest dla mnie motywujące, żebym robił dla Was kolejne materiały właśnie może w temacie teraz bardziej retro, bo ostatnio było trochę o nowoczesnych sprzętach bardziej. A jeśli chcecie być na bieżąco, to oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału, będzie mi bardzo miło. Także to byłem ja, Michał, kanał RetroFuturyzm, pozdrawiam serdecznie.